Jeszcze się nada.
Nadanie, odebranie, InPost.
Zdecydowanie tak, można powiedzieć, że z piekła do nieba, ale jestem zadowolony.
Dla ciebie zawody niezwykle trudne, bo zaczęło się trudno przede wszystkim.
No zdecydowanie tak, można powiedzieć, że z piekła do nieba, ale jestem zadowolony, bo jakby przełamałem ten swój zły próg jazdy w Warszawie.
A pierwsza odsłona finału z twojej perspektywy jak wyglądała? Czy ty byłeś pewien, że pojedziesz w powtórce, że wykluczą Jasona Doyle'a?
Czekałem na decyzję już, jakby nie nastawiam się na takie rzeczy, czy jestem czegoś pewien, czy nie w takich momentach.
A był kontakt?
Na takim torze <laughs> każdy ma z każdym kontakt.
A ten atak na ostatniej prostej, szerokie wejście i wiedziałeś, że będzie trzecie czy albo drugie? Jak to z twojej perspektywy?
Znaczy szczerze czekałem, bo tu nie byłem pewien, czy jestem drugi, czy trzeci, ale i tak w porządku, że się udało dotrzeć do finału i być na podium w Warszawie.
A czułeś, że gdyby jeszcze jedno kółko było, to łyknąłbyś i Fredkę i tutaj to pierwsze miejsce, mógłbyś powalczyć o pierwsze miejsce, bo byłeś coraz szybszy z każdym kolejnym okrążeniem.
No niby tak, ale jakby nie ma to znaczenia, jestem trzeci.
Bartku, pewnie jestem przekonany, że ogromna motywacja była w tobie, żeby w końcu Polak wygrał na Narodowym. Nie udało się to. No właśnie, jak duży ból jest z tego powodu?
Bólu nie ma, bo jakby plan minimum to był, żeby być w finale, żeby przejść przez ten półfinał i jesteśmy zadowoleni, że to się udało.
Zapytam jeszcze o to pole zewnętrzne, bo i w półfinale, i w finale delikatnie tam zostałeś na starcie, to pole było gorsze w tej końcowej fazie zawodów?
Te pole były jakby dzisiaj wszystkie w miarę równe, aczkolwiek może te pierwsze było już tak jakby zbyt suche, a strasznie głębokie kolejny były i nie można było jechać z kolejn, bo motor się zawieszał dosłownie, bo dotykał i rurą, i osłonkami na dole i czasem było trzeba stanąć już z płaskiego, bez kolejny, bo już tak kolejne były już wykorzystane, że akurat trafiało, że gdy podjeżdżałeś, już też jak w finale podjechałem, to już próbowałem tam butem zbijać właśnie boki kolejne, już nie tyle interesować się kolejną, żeby po prostu rura nie dotykała, bo jak rura dotyka jakby kolejny obok, wiadomo, że koło pójdzie jakby w kolejnie, ale te rzeczy obok wszystkie co są, to dotykają i cię powstrzymują.
Powiedz mi, bo było widać, że trochę się stresowałeś, to prawda, że to jednak mimo wszystko inne zawody niż te na przykład poprzednie w Goriczan?
Po czym tak stwierdzasz?
No bo uważam, że w drugim swoim biegu mógłbyś podjechać trochę odważniej i potem uważam, że start na przykład w finale też, chociażby ten pierwszy był taki, koło ci podniosło troszeczkę wyżej.
Wężykowaty.
Tak, ale to bardziej z tego względu, że zaryzykowałem właśnie z płytszej kolejny, a ona była taka poplątana.
No i dzisiaj generalnie miałem taki problem, że jak jedną rzecz poszliśmy w jedną stronę, to zaczęło mnie, że tak powiem, zbyt mocno podnosić do góry, a jak poszliśmy w drugą stronę, to już jakby charakterystyka silnika mi nie pasowała w tym momencie, bo było jakby za mało mocy i po prostu ruszałem jak z automatu. I ciężko było trafić po prostu dzisiaj na taki półśrodek, żebyś i dobrze się czuł na starcie i po trasie.
Organizatorzy mówili, że ten tor będzie zupełnie inny niż w poprzednich latach. Ty tak czujesz, że mocno on się zmienił, czy był podobny do tego, co było w poprzednich latach tutaj?
Ciężko to stwierdzić, ponieważ te jednodniowe tory zawsze są jak kinder niespodzianka trochę. Bardzo dynamicznie się zmieniają. No i ale trzeba, no jakby nie zwracam na to uwagę, no trzeba próbować wszędzie być skutecznym po prostu, nie zważywszy na to, co dostajesz, trzeba brać to, co w danym dniu dostajesz.
Trochę równiej niż w zeszłym roku było?
<laughs> No sami widzieliście po wyścigach, no że <laughs> dalej te kolejne na jednodniowych torach jakby to są.
Jeszcze się nada.
Nadanie, odebranie, InPost.